Siemanko widzowie, z tej strony Kodi, a dzisiaj będziemy grać tylko U S P Challenge. Albo Glock, jeśli będziemy terrorystami, ale jeszcze przed oglądaniem zostaw taką subskrypcję tam na dole, żeby nie ominąć żadnego kolejnego odcinka. No i co, zapraszam do oglądania. Yy, ogólnie teraz się skapłem, że nie było nagrywania ekranu C S A, także mega spoko. Także jako antyterroryści będziemy używać U S P K, a terroryści Gloczka. Także ten challenge, no, może być trudny. No i dobra. Czyli będziemy sobie tylko kupywać granaty w sumie i... i tyle. No i... No to powiem wam tak, no to może być ciężki challenge. O ty... Okej, dobra. Wiadomo, że teraz każdy będzie grać albo U S P-kiem, albo Glockiem. Ale to dobre, dobra. Weźmy sobie ochronkę. No, pójdziemy sobie na A. Pójdziemy sobie na A, bo oni wszyscy idą na B, to ja sobie pójdę. Dobrze, został w ryj. Jest jeszcze. Co jest ty, jak on wymiata ten ziomek, co jest? Dobra, jeszcze, jeszcze dwóch. Jest trzech. O. To bomba na A, czy nie on dał na? What the fuck? Nieprzeładowana, nieprzeładowana, nie, najgorzej. Powiem wam tak, no po prostu chuj mi w dup. Nam w sumie. Stał tam, stał tam, widziałem, <laughs> widziałem go. Mm. No nie. Przysięgam, zaraz wyjdę z tego meczu. Z tego to dopiero druga runda, ale... Flash na pysk. Mhm. Grenade. Pyk. Mhm. Leżysz? Kur... No mamy chociaż honorową. Wszyscy mają jakieś fajne, tu jakieś A R-ki, A K C, M-ki, Famasa, ja tak, U S P. No spoko. No, skubany. O, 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 o.
Kurde, bo ja <laughs> się tak próbuję skupić i nic nie mówię. O, masa podniosłem, wywalaj mi z tego. Okej, dobra, tutaj jest tego bomba. O! Ale on został z daleka. No bo ostatni. Leżysz. No i piknie. Jezu, to co w rej. Boże, oni nie... No, tylko tak nie kumam. Naprawdę. Leżysz? Co jest, jest, jest. Widziałem, widziałem, widziałem. Kur... Nienawidzę tego challenge'u, już, już, już się denerwuję. Dobra, ja cały czas U S P-kiem muszę grać, to jest takie gówno. Ziomek, uważaj, proszę cię, uważaj cię. Co jest taki debil? Jak... O, ty szmata masz. Nie, nie da się go kurwa zabić, no nie da się, no przysięgam, że się nie da. Nie, nie chce mi się kurwa, nie. Pierdolę tą grę, nie chce mi się kurwa. Nie wiem, kto wymyślił tą pierdoloną grę, kurwa, naprawdę. Jebać ją w dupę, kurwa.